Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś no niestety troszeczkę jest chłodno, także postaram się to w miarę szybko omówić, bo z tym omówieniem to wiecie, różnie u mnie bywa. No, nawet fajny widoczek tutaj macie w sumie chmur. Dziś sobie przetestujemy bączki. Takie oto bączusie. Rotacek od Klaska. Tak to się prezentuje. Na wstępie już dodam, że są to zwykłe bączki bez żadnego efektu cracklingu, także po prostu no, nic specjalnego. Jeżeli chodzi o informacje, jakie tutaj znajdziemy, czekajcie chwilę. Dobra, tu mamy język polski, ok, to sobie to miniemy. N E C na... Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sztuk. Tak, sześć sztuk, ok, dobra. N E C na sześć sztuk to cztery przecinek osiem gram. Yy, wyprodukowano w Chinach. Minimalna granica wieku to osiemnaście lat. Numer serii dwa cztery zero jeden. Wyprodukowano w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Termin ważności trzydziesty pierwszy dwunasty dwa tysiące trzydziesty czwarty rok. Przechowywanie od minus pięciu stopni Celsjusza do plus czterdziestu stopni Celsjusza. No i maksymalna wilgotność to osiemdziesiąt procent, czyli takie wiecie, standardowe informacje. Certyfikat jest. No i z tyłu jest instrukcja w języku polskim. Wirujący bączek jest to klasa F jeden. Minimalna bezpieczna odległość to co najmniej osiem metrów. Aha, no to troszkę dużo, <laughs> że tak powiem, jeżeli chodzi o bączek, o bączka. Zakaz używania przez osoby będące pod wpływem alkoholu. D P jeden R jeden rotacek. No i w sumie to by było na tyle z informacji. Z racji tego, że mamy tutaj, tak jak wspomniałem, sześć sztuk w opakowaniu, no to zrobimy sobie dwa testy. Czyli najpierw jedna sztuka poleci, a później pięć sztuk naraz. Teraz sobie weźmiemy jedną sztukę do krótkiego omówienia. No i co tutaj znajdziemy? No, rotacek D P jeden R jeden, informacje nasze, z tyłu tutaj nic. No i co? Do jakości wykonania sobie przejdziemy na lącik, troszeczkę jak na bączka. Można powiedzieć, no czy nie, no dwa palce są, także on nie jest źle. No nie wiem za bardzo co tutaj ocenić, tak? Czy coś się gnie? No nie, jest to wszystko stabilne, można powiedzieć, także w porządku. No i chyba tyle, tak? Grubość lądu, no widzicie, taki troszeczkę cieńszy lącik, ale też nie ma co, myślę, narzekać. Jest w porządku. Dobra, to by było na tyle z omówienia. No i co? Lecimy z testami.
No i to by, by, no i to by było na tyle. <laughs> Sorki za przejęzyczenie z naszych testów. O dziwo, pierwsza sztuka, jak widzieliście, wybuchła. Także <laughs> to było dla mnie naprawdę mega dziwne. No i troszeczkę jednak widzicie, no, nawet bączki potrafią być niebezpieczne, nie? Bo mimo wszystko, no był to tam jakiś wybuch, także nie za fajnie, jeżeli bączek wybucha. No ale no, przekonaliście się sami, że nawet bączek potrafi wybuchnąć. Mm. Oczywiście, jeżeli chodzi o sztuki y, łączone, czyli te pięć sztuk naraz, no to lepiej to wypadło, bo tam już nie było żadnego faila, tak jak w przypadku pierwszej, y, pierwszego testu, pierwszej pojedynczej sztuki. W pięciu sztukach żadna nie wybuchła, no i po prostu było tak, jak to powinno być, czyli spoko kolorki. Co do czasu trwania myślę, że też ok, ale nie ma, myślę, co się zbytnio dłużej roz... rozwijać na ten temat, bo to wiecie, tylko zwykłe bączki. No jeżeli chodzi o bączki, to moim zdaniem no zawsze one powinny mieć ten crackling, tak? Już nie pamiętam tych, to kiedyś testowałem z y, początku mojej przygody z nagrywaniem, to były chyba J C coś tam. E, I one miały ten crackling i to jest właśnie spoko, że no, wiecie, na początku jest kolorek i kończy, to, i kończy się to fajnym cracklingiem i to zawsze daje tą ocenę wzwyż, tak? No tutaj tego nie ma, tutaj są tylko kolorki, no i w sumie to jest to, to samo, co inne bączki, także no myślę, że ocenka e, mimo wszystko, mimo wszystko, bo zaznaczam, tutaj mamy ten jeden fail, tak? Ten pierwszy test, bo on wybuchł. On się nie kręcił, tylko chwilkę się pokręcił, jakiś jeden chyba kolorek był i zaraz wybuchł, także no to jest fail, można powiedzieć, ale mimo wszystko daję ocenkę pięć na dziesięć, także no e, taka moja ocena, piątkę dam, no. Szkoda, że nie ma tutaj właśnie tego efektu kończącego się cracklingiem, na pewno myślę, że może i, bo, że może i by i do szóstki była ocena końcowa, ale dobra, piątkę na dziesięć dam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego testu.